Jak będziesz wspominała związek z Arsenem?
Pozytywnie. Wiesz, to trwało 3 miesiące i w międzyczasie wydarzyło się dużo bardzo fajnych rzeczy. Na przykład byliśmy w tym Rzymie i tak dalej.
Mhm.
I to było, wydaje mi się, że zaangażowanie z dwóch stron. To nie jest tylko tak, że to on miał ode mnie wsparcie. On też był dla mnie jakimś tam wsparciem, zwłaszcza po wyjściu z programu, gdzie wylała się głównie na mnie fala hejtu. No i wtedy byliśmy gdzieś tam dla siebie, nie? Bardzo dużo fajnych rzeczy razem robiliśmy, spędzaliśmy fajnie czas, no i będę to na pewno miło wspominać.
A czy twoim zdaniem Arsen w ciągu tych 3 miesięcy był w 100% ci wierny i lojalny? Jak uważasz?
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, nie wiem.
A docierały do ciebie jakieś takie informacje, że otwórz oczy?
No tak, cały czas od momentu programu. Tylko wiesz, w programie to było ten temat związany z tym kasa, amor i tak dalej.
Nie, ale wiesz co, mi chodzi kompletnie o co innego.
A
Czy dostawałaś na przykład wiadomości od swoich obserwatorek, że wiesz co, widziałam go tu na mieście i było to trochę nie w porządku wobec ciebie. Czy były takie wiadomości? Może po tym twoim apelu?
po tym moim apelu tak. Wiesz, zawsze jest tak, że jak się już coś kończy, jak się kończy związek, to nagle wszyscy ci zaczynają wszystko mówić.
Mhm.
I dużo osób gdzieś tam do mnie się zadzwoniło, czy coś takiego. Nie doszukiwałam się i nie będę tego robić, nie doszukiwałam się żadnych tam zdrad i takich tam rzeczy, bo po prostu nie chcę sobie zaśmiecać głowy. A czy był w 100% fair? No nie wiem, on to będzie miał na sumieniu. Ja byłam, jestem i...
Ale żeby było to jasne, dotarły do ciebie jakieś informacje, tak kończąc, żeby widzowie mieli pewność, że takie informacje były.
No, nawet tą informację zamieszczałam, screen z tych rozmów, z tej wiadomości w sumie, którą dostałam, zamieściłam na Instastory, więc no tak.
Okej, dobra. Wy mieszkaliście trochę na walizkach, raz on był u ciebie, później ty u niego. Na pewno jakieś rzeczy zostały. Co z nimi zrobiłaś? <laughs> Moja droga.
<laughs>
Ja powiem ci tak, ja zawsze wyrzucam. Doda kiedyś spaliła Radka rzeczy. Co zrobiła Angela Dańczak?
Nie zrobiłabym tak. Wiesz co, za bardzo go szanuję. Wszystkie rzeczy zostały zwrócone.
Ale ty wysłałaś już?
Tak, już zwróciłam, Damian.
Stara! A były jakieś fajne koszulki? <laughs>
Nie wiem. Co to za pytanie?
Nie no, przecież zbierałaś te rzeczy. Czyli mu odesłałaś, a on ci wysłał?
Jezus Maria, a co potrzebujesz?
A, dobra, co mówiłaś?
Nie mówiłam żadnych rzeczy.
Że co potrzebuje?
Mówię, nie wiem, może potrzebujesz jakiejś nowej koszulki. Ja ci kupię, Damian. <laughs>
<laughs> Dobra, a on ci wysłał?
Wiesz co, nie, nic mi nie musiał wysyłać, bo nic tam nie zostawiłam.
Ej, czyli ty jesteś sprytna dziewczyna, zawsze wszystko za sobą zabierasz, nic nie zostawiasz. W hotelach też?
Zawsze.